Andrzej Duda kończy prezydenturę. Pożegnał się ze swoją kancelarią. Ostatniego dnia swojej prezydentury Andrzej Duda pożegnał się ze swoją kancelarią, dziękując współpracownikom za wspólne lata pracy i uhonorował ich państwowymi odznaczeniami. Proszę się nie smucić. Nie wiem, czy to smutek, czy wzruszenie. To jest dzień, który jest dniem radosnym z mojego punktu widzenia, mówił prezydent podczas uroczystości. Ogromnie państwu dziękuję za ten sukces, dodał, podkreślając, że to podsumowanie pracy rozpoczętej jeszcze przed 2015 rokiem. W trakcie ceremonii Andrzej Duda przyznał krzyże oficerskie Orderu Odrodzenia Polski m.in. Piotrowi Kowi, Beacie Kempie, Małgorzacie Paprockiej, Marcinowi Mastalerkowi i Wojciechowi Kolarskiemu. Jestem wzruszony, że mogłem państwa odznaczyć tymi wysokimi odznaczeniami państwowymi, podkreślił. Kończąc swoją drugą kadencję, Duda wyraził dumę z pracy całego zespołu. Jestem szczęśliwy, ponieważ jesteśmy tą kancelarią prezydenta, która odchodzi z podniesioną głową, stwierdził. Przypomniał, że jego prezydentura zaczęła się od zwycięstwa w 2015 roku, a kontynuowana była dzięki reelekcji w 2020. To jest ogromny sukces, widome świadectwo wielkiego zwycięstwa, jakie odniosła ta kancelaria, dodał. W swoim przemówieniu przypomniał też słowa sprzed dekady. Mówiłem, że moim marzeniem jest to, żebym mógł, kończąc swoją prezydencką misję, móc patrzeć moim rodakom prosto w oczy i chciałbym, żeby przyznawali, że kiedy kończę swoje urzędowanie, żyję pierwsze am się lepiej niż kiedy zaczynałem, zaznaczył. Według niego, zwłaszcza pierwsze 8 lat prezydentury to czas intensywnej realizacji wyborczych obietnic. Duda odniósł się też do obecnej sytuacji na scenie politycznej. Jestem przekonany, że dzisiaj nie da się wygrać żadnych wyborów, jeżeli ktoś nie dotrzymuje złożonych obietnic wyborczych. Jest za to rozliczany i najlepszym przykładem tego są właśnie ostatnie wybory, ocenił.